Witam po raz drugi. Obiecałem, że będzie i drugi film. W końcu mamy dwie lekcje, więc to jeszcze nie koniec części medycznej naszych zajęć dzisiaj, więc zaczynamy. Zaczynamy tym, że przypomnę, czym jest kondensator. Mówiliśmy o tym, wspominaliśmy o kondensatorze, więc kondensator, czyli urządzenie tak naprawdę do magazynowania energii elektrycznej, do magazynowania takiego krótkotrwałego energii elektrycznej, to w końcu nie bateria. Tak, ale można dzięki temu, tutaj może być naprawdę olbrzymie napięcia mogą być między okładkami kondensatora. Okładki, czyli dwa przewodniki, jeden przewodnik, tu akurat naładowany ładunkiem ujemnym, drugi przewodnik naładowany ładunkiem dodatnim, a między nimi warstwa izolatora, dielektryk, czyli inaczej mówiąc izolator. Tak? To jest kondensator. Można go naładować i to taka mała bateria. Tak, mała bateria, ale mogą być potężne napięcia między okładkami, tak, a to jest bardzo istotne w naszym przypadku. Bo dlaczego taki kondensator może być używany? Głównie w medycynie używamy go jako do defibrylatora. Aż się przejęzyczyłem trochę, tak? Defibrylator. O, to jest to. Jak działa defibrylator? Proszę bardzo. O, może tam nawet tak wygląda. Tak. Defibrylator taki przenośny, dwie elektrody. Tak, no, teraz no, pewne oprzyrządowanie, rzecz jasna, tu przy okazji można EKG zmierzyć pacjentowi, więc to też o EKG dzisiaj wspomnę troszeczkę. Tak. No i teraz, jak działa defibrylator? Oto taka najprostsza zasada działania. Zasilanie, no jakieś 5000 V. Ładujemy kondensator. To jest obwód otwarty, co prawda. Nie jest zamknięty prąd, nie płynie non-stop. Dlaczego nie płynie non-stop? Pomiędzy okładkami kondensatora jest przecież izolator. Ten prąd nie płynie. Ale jak tu jest plus, to mogę naładować jedną okładkę plusem, drugą okładkę minusem. Czyli taki impuls elektryczny trochę przepłynie, no bo naładuję, ale potem już prąd przestaje płynąć w obwodzie. Co się teraz? No i teraz jest naładowany, wszystko czeka na rozładowanie. Jak to się robi? Przełączamy przełącznik pierwszy na pozycję numer 2, tak najprościej mówiąc. I teraz prąd elektryczny płynie w drugim obwodzie elektrycznym. Tak? Tutaj to jest pacjent. Impedancja pacjenta, czyli tak naprawdę mówiąc dla Was po ludzku, opór pacjenta. Pacjent ma swój opór elektryczny, to podaję od 50 do 150 ohmów.
Tak? I dwie elektrody. No w końcu mamy jedną elektrodę i drugą elektrodę. To dwie elektrody, jedna elektroda i druga elektroda. I teraz jeżeli tu przełączymy, prąd, to jest olbrzymie napięcie, 50 tysięcy voltów, skoro jest tutaj, tutaj to też jest takie, przepraszam, 5000 voltów, tak? No i teraz takie napięcie jest podłączane do końcówek, do elektrod defibrylatora. No i możemy w tym momencie tak stymulować pracę serca, które w tym jakimś momencie przerwało swoją pracę. Możemy pobudzić serce do dalszego funkcjonowania. Tak. I jak widzicie, taki defibrylator pracuje dosyć, dosyć proste urządzenie jest, tak? Jeżeli chodzi o zasady działania, ale no, to jest to taki przenośny defibrylator. Jeszcze będziemy mówić o rozrusznikach serca, o stymulatorach, ale to może jak będzie mieć jeszcze prąd elektryczny, taki dział będzie prąd elektryczny, więc tam troszeczkę też opowiem parę słów. Tak. A tutaj mamy kondensator i zasada działania defibrylatora. A i już sam defibrylator. No dobrze. To jest pierwsza rzecz, o której chciałem w temacie wspomnieć. Druga rzecz, to chciałem wspomnieć o elektrokardiografii. Elektrokardiografia, o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że jak wspominałem o potencjale czynnościowym, tak naprawdę mówimy o impulsie nerwowym przenikającym wzdłuż nerwów, tak? To wspominałem właśnie o tym potencjale czynnościowym. Otóż on dotyczy nie tylko układu nerwowego, tak? W innych komórkach, na przykład w komórkach mięśnia sercowego, przebieg mechanizmu jest bardzo, bardzo podobny. Też mamy początkowo komórkę tak niepobudzoną, ma potencjał spoczynkowy. W trakcie pracy serca ona jest pobudzana, pojawia się potencjał czynnościowy, przepływają jony między komórką a otoczeniem. Tak. I potem po jakimś czasie to musi wszystko wracać dzięki pompce sodowo-potasowej, wracać do wartości początkowej, do potencjału spoczynkowego. Tylko że jeżeli chodzi o komórki serca, to w tym przypadku to nie tylko jony sodu i wapnia, ale również, przepraszam, jony sodu i potasu nie biorą udziału, a też również te jony wapnia biorą w tym udział, Ca plus 2. Tak? Tutaj szczegółowo troszeczkę inaczej, ale dla nas to jest wystarczająco. Tak? Dlatego też dzięki temu, że ten potencjał się zmienia, potencjał spoczynkowy zamienia się na czynnościowy co jakiś czas, pracę serca można badać w tym momencie, analizując ten potencjał, różnicę potencjałów. Tak? Czyli tak naprawdę to jest napięcie, jak przypominam. Potencjał błony komórkowej to tak naprawdę jest napięcie, więc możemy to napięcie na tych komórkach badać. To są niewielkie napięcia, to są rzędu kilku miliwoltów. W porównaniu z całym potencjałem 70 miliwoltów, to kilka miliwoltów to jest kilka procent Było, tak? To z naszego punktu widzenia to jest niewiele, ale z punktu widzenia pracy serca i, tak, no i komórek to jest dość spora różnica. Tak? No i do tego celu służy coś, co nazywamy elektrokardiografem. Elektrokardiograf. No tutaj chyba, nie wiem, czy gdzieś tutaj, tak. Nie zapomniałem, mówiąc szczerze. Elektrokardiografia, elektrokardiograf. O, elektrokardiograf. O, to tutaj chyba, a tutaj holterowski to taki przynośny elektrokardiograf. Niektórzy muszą badać się non-stop, a on taki zwykły. O, ładnie, 3, prawie 4000. Obraz, tak? Powiększony obraz. To są elektrody, które się podpina do pacjenta. Tutaj gdzieś, o, mam umiejscowienie elektrod. Raz, dwa, cztery, sześć, osiem elektrod. Odpowiednio każdy w innym miejscu. I zwróćcie uwagę, że te końcówki też mają odpowiednio swoje kolory. Tak. Więc to nie jest przypadek. Więc ja oczywiście nie wiedziałbym dokładnie, gdzieś to przypiąć, chyba że miałbym ten obrazek gdzieś, ale na przykład tutaj jest żółte, jest żółte, a to są dwa czerwone na przykład, a tutaj widzę tylko jedno czerwone. Ale 2, 4, 6, 8, to jest 10 elektrod widzę. A tutaj jest pokazanych tylko 8. No ale. No więc tutaj są różnice. Te elektrody można przymocować, no tutaj jak podają w różnych miejscach, ale to jest umiejscowienie elektrod dla elektrokardiografu. No dobrze, to taki przenośny, jak już powiedziałem, tak zwany Holtera. Elektrokardiograf Holtera. Tak. Pacjent może wtedy otrzymywać na dobę taki właśnie elektrokardiograf. No, on wielkości smartfonu. To nie jest duże. Elektrodę należy przykleić do ciała w odpowiednich miejscach. No i komputer jest analiza pracy serca pacjenta całodobowa, czyli nie tak pójdziemy do lekarza, mamy EKG, zobaczymy, jak to działa i sprawa załatwiona. Tutaj możemy badać przez całą dobę pacjenta i to jest wszystko zapisywane w pamięci. Potem można przeanalizować, jak pacjent pracuje, jak serce pacjenta pracuje. Tak. W trakcie tego badania powstaje coś, co nazywamy elektrokardiografem. To jest właśnie coś takiego. Tak wygląda zapis pracy elektrokardiografu. To jest tak zwany elektrokardiogram. Tak. Tutaj widzicie, że tutaj za każdym razem to wygląda bardzo to podobnie. Tak naprawdę krzywa EKG ma pewne charakterystyczne załamki, które się podaje jako P, Q, R, S, T.
Tak, tu jest jakieś inne jakieś punkty, jakiś J, ale tak, P, Q, R, S, T. To są te podstawowe punkty. Kształt tego wykresu, odległość między nimi, tak, i amplituda załamków pozwalają wnioskować o stanie mięśnia pacjenta. Tak. Ja oczywiście <laughs> nie byłbym w stanie powiedzieć, na przykład patrząc na ten wykres, czy to jest serce zdrowego pacjenta, czy nie. Nie potrafię. To już nie pytać, nie zgłaszać się, proszę pana, a czy EKG jest pacjenta zdrowego czy chorego. Ja nie jestem lekarzem. Tak, może pan Kmiecik by wiedział, ale też nie jest pewny, bo to naprawdę trzeba się na tym już dobrze znać. A ja to już tym bardziej. Tak. Więc i każdy tutaj coś, przepraszam, coś oznacza i odległość między tutaj tak podany ostęp PQ, ostęp QT, jakiś inny zespół QRS, jakieś odcinki, więc tak naprawdę to wszystko. Zresztą odcinek S, ST jest dziwnie zaznaczony. S jest przecież stąd, no ale te odległości są tak podawane, a nie inaczej. Ja już tu wpływu nie mam. Tak. Więc tak wygląda EKG, czyli możemy te potencjał czynnościowy, o którym wspominałem na poprzedniej godzinie, tutaj analizować. A przy okazji może dostrzegliście, że umieściłem tam na waszej stronie, na Moodle'u, umieściłem poza swoimi dwoma filmami, poza tym pierwszym i obecnym, który teraz mówię, trzy inne jeszcze filmy dotyczące przesyłania danych, przesyłania jonów przez błony komórkowe. To jest budowa neutronu, potencjał czynności, potencjał spoczynkowy i pompa sodowo-potasowa oraz pompa sodowo-potasowa. Takie trzy filmy. Możecie obejrzeć, to niekoniecznie tak dodatkowe. Są lepsi fachowcy ode mnie w zakresie medycyny, ja nie jestem medykiem przecież, więc nie będę się wspinał, że nie wiadomo co tam potrafię. Tak, więc tak działa. Tak, a tutaj elektrokardiografy, mniej przenośne. Tak. To jest tylko, że wszystko same sklepy jakieś. Tak naprawdę że jest zdjęcie z samych sklepów. Tak. Wejdę, będzie jakiś sklep na pewno. No, ale to o Ceneo. To mi się odpaliło. No to już zostawmy w spokoju. Tak. Teraz chciałem powiedzieć, czy macie jakieś pytania. <laughs> Zapomniałem, że was tutaj obok nie ma. No dobrze. EKG Holtera, jak już wspominałem o nim. No i w tym momencie skończyliśmy dział zwany elektrostatyką. Czyli zrobiłem prawie tak, jak to byłaby fizyka medyczna, czyli część fizyczna, tak jest w programie. No i zrobiłem wam troszeczkę części medycznej. To może wam się przydać, te notatki mogą się wam przydać na medycynę, z tego co się orientuję, więc pamiętajcie o tym. Oczywiście nie tylko moje, szukajcie tego, gdzie się da.
W takim razie to na dzisiaj wszystko. Do zobaczenia za 2 tygodnie. Za 2 tygodnie zrobię lekcję powtórzeniową z zadaniami. Tak? Czyli umieszczę dam wam jakieś wam zadania. A może nawet, wiecie co zrobimy? Bo szkoda mi, żeby za 4 tygodnie był dopiero sprawdzian. Ja wam dam zadania, bo mamy za 2 tygodnie dwie lekcje. Na pierwszej będzie oficjalnie powtórzenie, a na drugiej zrobimy może sprawdzian. No nie wiem, podajcie mi znać, co o tym sądzicie. A ja wam dam zadania w trakcie, w tygodniu, żebyście mogli je zrobić. Zadania na waszym poziomie będą naprawdę na podstawowej fizyce bardzo proste, więc no, dajcie mi znać, dobrze? W ciągu tygodnia wam te zadania umieścił na stronie na Moodle. Potem ewentualnie jakiś film jeszcze wcześniej, żebyście mogli zadania zobaczyć, jak to się rozwiązuje. No i w takim razie to byłoby na tyle. Taka moja propozycja na razie. W takim razie do zobaczenia następnym razem.